Witajcie moi kochani w rozkładach, w czytaniach tarota na marzec 2020. Nie wiem, ile zdążę znaczków umieścić do końca lutego lub z pierwszym dniem marca, ponieważ to jest weekend. Akurat ten weekend będę miała dość intensywny, bo pełen gości. Ogólnie mam trudny czas. Od kilku miesięcy mam trudny czas i jeszcze myślę, że przez kolejnych kilka miesięcy ten mój czas będzie trudny w kontekście znajdywania czasu na karty, ale staram się cały czas to robić, bo bardzo to lubię i cieszę się, że znajduję to swoich odbiorców. Także jeszcze raz witam Was w czytaniach na marzec i przypominam, że to są czytania ogólne, które oczywiście, że z wieloma z Was mogą rezonować i mogą pasować, ale nie ma takiej fizycznej możliwości, aby podpasowały każdemu przedstawicielowi danego znaku zodiaku. Dlatego jeśli chcecie wiedzieć więcej, jeśli chcecie karty położone indywidualnie, tylko i wyłącznie pod Was, pod Waszą sytuację, pod Waszą wibrację, zapraszam Was do kontaktu mailowego. A tymczasem rozłóżmy z nowej talii i z nowym rozkładem czytanie dla byków na marzec 2020. To, co masz już za sobą, to, co jest teraz. Jaki jest następny krok? Co z tego wyniknie? Jaki będzie wynik tej drogi? W założeniu, że nią pójdziesz, to oczywiście wszyscy, mam nadzieję, wiemy. I rada, wskazówka, coś, co karty chcą same od siebie Wam przekazać. Na koniec rozkładu wyciągnę jeszcze dla Was runkę. Tak w ogóle z tą talią tarota jest śmiesznie, bo to jest jedna z talii, które na samym początku, lata temu do mnie bardzo mocno zawibrowały i jakoś tak ciągle, ciągle inne do mnie przychodziły, aż w końcu teraz przyszły do mnie te. Z czego się bardzo cieszę. Już tylko sobie jeszcze poprawimy kamerkę.
Okej, drogie byki, także to, co macie już za sobą, to jest czwórka denarów. Karta, która mówi o tym, że do przeszłości odeszło już wszystko, co związane z oszczędnością, z jakimś przesadnym skąpstwem, ze strachem przed utratą czegoś, ze strachem przed otwarciem się też na coś. To jest karta, która mówi, że możemy uświadomić sobie, że tak naprawdę wszechświat ma dla nas wszystko to, czego potrzebujemy i nie musimy się o nic bać. Więc do przeszłości odszedł już ten lęk o coś, o utratę czegoś, o lęk przed podzieleniem się z kimś, czymś. Ale to jest też wszystko to, co wiąże się na przykład z niechęcią, dzieleniem się swoimi emocjami, swoimi myślami, nieumiejętność mówienia o sobie na swój temat, ograniczanie się na innych, na życie, jakaś nadmierna kontrola wydatków i takie zbyt twarde stąpanie po ziemi, taki nadmierny perfekcjonizm. To wszystko już jest poza wami. I te wszelkie trudności z tym związane. Przede wszystkim takie właśnie, bo to jest, denary to jest karta żywiołu ziemskiego, ale w czwórce denarów to wszystko niesie ze sobą wydźwięk emocjonalny, bo poprzez lęk przed, to jest lęk przed utratą czegoś materialnego, ale jakby pierwotną emocją to jest ten lęk. A gdy jesteśmy w emocjach lęku, wibrujemy bardzo nisko i nie możemy jakby się też sami realizować. Nie jesteśmy sobą. Jesteśmy tym lękiem przepełnieni. Przyciągamy wtedy właśnie, to tak działa, że wibrując lękiem, przyciągasz dokładnie to, czego się lękasz. Także takie emocje odchodzą od byków i to bardzo mi się podoba. Natomiast to, co jest teraz, gdzie teraz są byki, gdzie jesteś teraz? I tutaj mamy rycerza buław. Więc byki teraz w tym momencie są zdeterminowane w swoim dążeniu i to jest bardzo fajne. Pozbywacie się lęków, tych z czwórki denarów. Nie musicie żyć w tych emocjach strachu przed utratą czegoś i takiego kurczowego trzymania czegoś. I teraz jesteście w momencie, kiedy jesteście pełne determinacji w swoich dążeniach. Potraficie całkowicie skupić swoją energię na tym, czego pragniecie i potraficie się temu poświęcić bezwarunkowo.
Tylko tu jest tak jakby takie ostrzeżenie też w tej karcie, bo to, że potraficie się na tym skupić, że jesteście pełni determinacji w tym, to wcale nie znaczy, że będziecie wierni tym swoim ideałom i planom i zamierzeniom, czy jakiejkolwiek innej sprawie, którą się chcecie zająć i którą się zajmujecie. Ponieważ tu jest takie ryzyko w buławach, to jest zawsze ten ogień i to jest ryzyko, że ten entuzjazm, ten rozpalający się ogień może się przerodzić w arogancję, może się przerodzić w brawurę, może się przerodzić w lekkomyślność. Rycerz buław co prawda ma tą moc, ale to jest nadal rycerz. To nie jest król, więc jest nieodpowiedzialny i taki za bardzo jeszcze jakby niedojrzały w tych kwestiach. Za bardzo podąża za tymi swoimi namiętnościami i często jest tak, że gdy pojawi się jakaś inna, może bardziej ciekawsza w danym momencie namiętność, to tą pierwszą porzuca ta pasja, tak? Na poczet tej kolejnej, więc na to trzeba uważać, aby, jeżeli to jest dla Was naprawdę ważne, aby długoterminowo być zdeterminowanym, bo to jest karta pełnej determinacji w zdobywaniu swojego celu, w pójściu za jakąś swoją ideą. Natomiast jest tu też tendencja do porzucania jednego celu na rzecz kolejnego nowego. I przed tym trzeba się wystrzegać, jeżeli chcecie jakby osiągnąć ten finalne spełnienie jakiegoś celu. Musicie pamiętać, aby poświęcić swoją uwagę jakiemuś danemu przedsięwzięciu, któremu jakby ten początek już daliście. Jeżeli chcecie osiągnąć sukces, musicie wierzyć w swój cel, oddać temu swoją energię, być gotowi poświęcić tą jakby całą drogę, którą musicie przejść do osiągnięcia tego celu. Nie porzucać zaraz go, bo nie wiem, za zakrętem pokaże się coś ciekawszego, wpadniecie na kolejny, fajniejszy pomysł, ktoś zaproponuje wam coś, co będzie wam się wydawać ciekawsze. To tak naprawdę powoduje takie coś, że w żadnej wtedy z tych jakby dziedzin nie osiągniecie sukcesu, bo za każdym razem się może coś pojawić ciekawszego. Doprowadź ten cel do końca i dopiero skoncentruj się na kolejnym. Trzeba właśnie pamiętać o tym, żeby nie tracić tego zainteresowania, bo macie tą pasję, macie determinację, macie pełen potencjał do osiągnięcia tego sukcesu, ale może was zgubić właśnie to porzucanie. Przepraszam was, kochani, bo coś mnie rozłączyło, także mówiłam, że może was zgubić porzucanie jakby tego celu i szukanie nowego. Natomiast jakby macie pełną możliwość zdobycia tego celu, osiągnięcia sukcesu, tylko musicie doprowadzać sprawy do końca. W tej karcie jest też taka rada, abyście szukali takich doświadczeń, takich działań, takich aktywności, które będą sprawiać, że czujecie, że żyjecie, bo Rycerz Buław jest taką kartą, która właśnie mówi, że to jest bardzo potrzebne do tej samorealizacji, to poczucie, że żyję, poczucie tej aktywności, te nowe pomysły i nowa energia.
Także to jest ważne. Czyli odrzucony został lęk, bardzo dobrze. I teraz macie pełną determinację, żeby realizować, spełniać swoje cele. Tylko wybierajcie spośród nich cele, które dadzą wam to poczucie, że żyjecie i proszę, nie odrzucajcie ich na poczet innego. I jaki jest następny krok dla byków? Jaki jest następny krok dla byków? Tutaj mamy cesarzową. I to jest bardzo ciekawe, ponieważ to jest karta, która mówi o tym, że to mogą być narodziny jakiegoś nowego pomysłu. A tutaj dokładnie ta karta mówi o tym, że macie pełną determinację do wcielania w życie i pełny jakby potencjał do pójścia, do realizacji jakichś nowych idei. Więc wasz następny krok to jest znalezienie nowego pomysłu, odkrycie nowego pomysłu, jakiegoś projektu, jakieś nowe dążenia możecie sobie jakby ustanowić. Coś, co zrodziło się w waszej podświadomości, co zachęca was do rozwoju, co zachęca was do tworzenia, co zachęca was do wzrostu. Tutaj w karcie cesarzowej jest już namacalnym jakby objawieniem. To już się materializuje. Więc na ten moment szukajcie takiego pomysłu, tak jak tu była ta rada, takiego, w którym poczujecie, że żyjecie, a następny krok to już jest podjęcie tego działania. Bo to jest karta płodności, to jest karta zadowolenia, to jest karta dobrobytu, obfitości materialnej, ale to jest karta, która mówi o tym, że działamy już, że już jakby dążymy do zrealizowania tego. Trzeba czerpać radość z tego, co daje nam życie, co daje nam świat. To jest kolejny raz, bo cesarzowa mówi o tym jakby w pozycji rady. I tutaj rycerz buław w radzie miał podejmuj takie działania, które sprawią, że czujesz, że żyjesz, a cesarzowa mówi czerp radość z tego, co daje ci życie i co daje ci świat. I to się zazębia, to się doskonale zazębia, więc ustanów sobie taki cel, wyznacz sobie taki plan do zrealizowania, który będzie sprawiał, że czujesz, że żyjesz, który da ci radość, dzięki któremu będziesz czerpał właśnie z niego tą radość. I następną pozycję mamy, co ci to wszystko da? I to jest bardzo ciekawa kwestia, ponieważ tu mamy kartę diabła. Generalnie są chyba trzy takie karty w wielkich arkanach, które ludziom się tak bardzo źle kojarzą, mianowicie śmierć, wieża i diabeł. I ja jakoś tak mam, że chyba, no nie, może nie najbardziej, ale bardzo mnie intrygują i bardzo lubię te karty. Nie, broń Boże, się nich nie boję. Natomiast Karta diabeł w pozycji co ci to da, czyli to, że będziesz z determinacją szedł po swoje cele, że wybierzesz sobie takie cele, które sprawią, że czujesz, że żyjesz i będzie ci to dawać radość, będziesz z tego czerpał radość i jednocześnie będziesz odnajdywał radość w otaczającym cię świecie, w twoim własnym życiu tak naprawdę. Co ci to da? Bo te dwie pozycje, co ci to da i jaki będzie tego wynik, to są karty, które pokazują się jakby pod warunkiem w założeniu, że te poprzednie zostaną zrealizowane. Więc jeżeli posłuchasz rad z tej karty, wyciągniesz z nich lekcje i postąpisz tak, jak tu karty energię pokazują, to co ci to da? I da ci to kartę diabła. I to jest tak naprawdę karta, która mówi o tym, że przez całe życie towarzyszą nam wszelkiego rodzaju pokusy. I tak naprawdę jednym pokusom ulegamy, innym nie. A propos uleganiu pokusom nowych pomysłów i porzucania starych, też tutaj się to ładnie komponuje. Także jednym pokusom ulegamy, innym nie i tak jakby całe nasze życie jest trochę walką z tymi pokusami, z tymi namiętnościami. Ale czasami zapominamy o tym, że tak naprawdę te pokusy to są pewnego rodzaju egzaminy. To jest taki test dla nas, jak łatwo podążamy za... Przepraszam Was, ale musiałam podejść do mojej córy, bo się zakrztusiła, więc tak. To jest taki sprawdzian, taki egzamin trochę, taki test z tego, jak łatwo podążamy za obietnicami, powiedzmy, tego diabła sobie. Czyli mamy jakiś plan, mamy jakąś ideę, mamy jakiś pomysł i chcemy go realizować, jesteśmy zdeterminowani i przychodzi sobie ten diabeł i rzuca nam pokusę, rzuca nam kolejny fantastyczny pomysł. I teraz powstaje moment, w którym możemy się przekonać, czy ulegniemy tej pokusie nowej, czy jej nie ulegniemy. I ta karta w pozycji co ci to da, pokazuje tak naprawdę dla mnie jedną rzecz. Da ci to wiedzę, na jakim jesteś etapie w pracy nad tym, co tu karty zasugerowały. Bo tu karta powiedziała, staraj się nie porzucać swoich idei dla nowej, na poczet nowej. I tu przychodzi diabeł. Co ci to da, że on przyjdzie? Da ci wgląd w to, czy potrafisz już nie porzucać, czy jednak dalej oddajesz się nowym pokusom. Ale nawet jeżeli oddasz się nowej pokusie, to jeszcze nie jest nic złego. Bo co ci to da? Da ci to świadomość tego i da ci to wiedzę, nad czym powinieneś popracować. A gdy to rozpracujesz i przyjdzie kolejna pokusa i jej nie ulegniesz, to co ci to da?
Da ci to satysfakcję i da ci to przede wszystkim świadomość, że zrobiłeś jakąś pracę, przeszedłeś ten proces, jesteś level wyżej w swojej drabinie rozwoju osobistego, samorozwoju. Więc karta diabeł ma bardzo wiele znaczeń, ale w tym układzie, przy tych kartach dla mnie to znaczenie jest tylko jedno. Co ci to da, że będą, bo będą przychodzić pokusy, da ci to wiedzę, da ci to okazję do pracy z tymi pokusami. Jeżeli je przezwyciężysz, da ci to satysfakcję, da ci to wyższy poziom w swoim samorozwoju. Jaki będzie wynik tej drogi? I to jest niesamowite, bo tu mamy kartę świata. To jest jedna z najszczęśliwszych kart w tarocie, która mówi o tym, że znajdziesz swoje miejsce w świecie, że to jest ukończenie cyklu. To jest karta, która mówi o tym, że osiągniesz wewnętrzny spokój, pojednanie ze wszystkimi trudnościami, które napotykałeś dotąd w życiu, z tymi strachami, które mogły już odejść. To jest jedna z najsilniejszych kart, która stawia tak jakby kropkę nad i i która tak jakby opisuje sielankę, idealny stan rzeczy, taki, jaki byśmy sobie chcieli wymarzyć. Dlatego to jest karta szczęścia. I ona też tu mówi o pokusie, ponieważ karta ta mówi, że ten dostąpi tego szczęścia i ten będzie, bo jeszcze nad tym szczęściem potem trzeba umieć zapanować i utrzymać go. I ten będzie umiał utrzymać to szczęście, kto będzie umiał uniknąć pokusy. I no to jest niesamowicie rozwojowe, wręcz ja bym powiedziała dosłownie coachingowe czytanie, w którym mamy pokazane praktycznie w każdej karcie ten sam jeden wątek. Myślę, że dla Was, byki, w marcu to będzie bardzo ważne, bo <clears throat> jakby nowe pomysły mogą przychodzić przez cały rok. Mogą i możecie je porzucać, możecie je podchwytywać, możecie je doprowadzać do końca, nie musicie. To się może cały czas dziać, ale w marcu dla Was najważniejszym będzie wypracować sobie tą umiejętność niezarzucania tych pomysłów, do których jakby już wykazaliście aktywność i chęć zrealizowania na poczet nowych. I jeżeli teraz to zrobicie, jeżeli oprzecie się tym pokusom, jeżeli pokonacie tego diabła, ten wasz cień, bo to jest waszym cieniem, tak wynika z tych kart, to w tym momencie dostąpicie szczęścia, spełnienia, samorealizacji, odnajdziecie swoje miejsce w świecie, będziecie jakby odczuwać doskonałość. To jest niesamowite spełnienie. To jest karta, która mówi, że po prostu wasze życie będzie takie, jakie byście chcieli, żebyście byli, że będziecie spełniać swoje zamierzenia, swoje cele.
To jest szczęśliwe zakończenie wszelkich spraw, to jest wyzwolenie, to jest wielka radość, to jest osiągnięcie celu, to jest też sława, to jest uznanie w otoczeniu. To są wielkie, wspaniałe perspektywy, które przynoszą nam radość, przynoszą nam satysfakcję, przynoszą nam zadowolenie. I to zarówno na polu zawodowym, emocjonalnym, na generalnie każdym ogólnie życiowym polu. I wisienką na torcie jest tutaj karta rady, którą jest mag i który mówi: masz niezbędne narzędzia, masz zestaw możliwości, masz swoje atuty, masz swoje umiejętności i masz te sprzyjające okazje, te pomysły też, które wpadają. I wystarczy z tego wszystkiego wykorzystać. Przede wszystkim masz też wybór, bo zawsze masz wybór. Jak? Jak będziesz tych narzędzi, umiejętności i wszystkiego używał, do czego i czy będziesz ich używał? To jest podstawowe pytanie. Bo czasami jest tak, że coś nas blokuje. Czasami coś nas blokuje, a czasami po prostu boimy się wyzwań. A czasami są te pokusy, na poczet których porzucamy coś. I ta karta jako rada mówi, pora to zmienić. To jest najlepszy moment na to, żebyśmy zadbali o rozwój tego, co w nas dobre, żebyśmy zadbali o rozwój naszego potencjału, który mamy, który pomoże osiągnąć nam perfekcję, tą tutaj w karcie świata i wzbić się na wyższy poziom. Ta karta zachęca do działania, zachęca do rozwoju osobistego, do korzystania ze swoich talentów i do wcielania w życie swoich ideałów. Pora to zmienić, mówi karta Mag. Pora zmienić porzucanie powziętych pomysłów, powziętych idei i planów na rzecz nowych, które nam się pojawiają, które ktoś nam podsuwa. Bo ten diabeł, ten cień, to nie musi być tylko... My mamy do tego tendencję jakby w tym momencie. Wy macie do tego tendencję. Ale to mogą być osoby, które znając tą tendencję, a na przykład nie chcąc, żeby nam jakiś pomysł został doprowadzony do końca, będą nam podsuwać niby pozornie ciekawsze, z pełnym przekonaniem, że porzucicie swój i będą się gdzieś tam w swoim zaciszu domowym cieszyć i zacierać rączki, ha, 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 ja mu tu podsunąłem taki jej pomysł. On teraz to porzuci na poczet nowego i tamten zostawi i nie będzie na przykład dla mnie zagrożeniem w karierze.
To jest dla Was jakby misją na ten miesiąc. Praca nad tym, aby nie porzucać tych działań, które podjęliście, a dzięki temu przeskoczycie na taki level, że będziecie bardzo zadowoleni, odnajdziecie swoje miejsce w świecie, zdobędziecie uznanie otoczenia. Macie pełen potencjał, macie wszelkie możliwości. I dociągamy do tego jeszcze, bo w tym miesiącu dla każdego rozkładu postanowiłam wybrać runę, więc dociągamy do tego jeszcze runę, która Was może w tym czasie wspierać, która może być Waszym amuletem, talizmanem, w zależności od tego, jakby, czego też oczekujecie. Runę, którą możecie wizualizować, którą możecie sobie sami zrobić, myśleć o niej. Możecie ją też u mnie po prostu zamówić, która będzie naładowana również energią, bo runy, talizmany, amulety, runiczne skrypty robię zawsze w procesie głębokiej, głębokiej medytacji. I dla byków na ten miesiąc wylosowałam lub wpadła mi w ręce po prostu runę Berkano. I ona jako talizman jest runą opiekuńczą, zwłaszcza nad otoczeniem rodzinnym. Ona pozwala na wykorzystanie nadzwyczajnych sił i energii naszego organizmu, a jako amulet chroni nas przed chorobami. Przede wszystkim przed chorobami nas chroni. Myślę, że dla byków w kontekście tego rozkładu najlepszym jakby jej zastosowaniem będzie jako talizman, który pozwala na wykorzystanie tych sił i energii, które w sobie mamy, a które czasami jakby nie pozwalamy jakby samemu sobie z nich korzystać. Tak na uruchomienie tego potencjału. Bardzo ciekawy miesiąc się zapowiada. Bardzo jestem ciekawa, z iloma bykami to zarezonuje i bardzo bym chciała, żebyście odezwali się w komentarzu, jak to postrzegacie. Pod koniec miesiąca możecie napisać w ogóle, czy rzeczywiście mieliście okazję do pracy z tym cieniem i jak to wyszło. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do usłyszenia w kolejnych czytaniach nowiowych, pełniowych, no i następne potem już będą kwietniowe. Pozdrawiam jeszcze raz. Pa, pa.